No dzień dobry! Witam Was w takim już świątecznym e, odcinku, bo tutaj mamy już oczywiście odsłonę, jestem z moim skrzatem Alfredem e, i dzisiaj będziemy sobie razem piec pierniczki. Dzisiaj będzie taki odcinek dietetyczno-życiowy, poodpowiadam na Wasze pytanka, które zadawaliście mi na Instagramie, bo było ich naprawdę bardzo dużo, ale najpierw formalności, więc jeśli Cię tutaj jeszcze nie było, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale uczę zdrowych nawyków żywieniowych w taki bardzo prosty sposób, żeby fajnie nam się żyło, żeby się szybko gotowało, ale żeby było też zdrowo. A my przechodzimy już do dzisiejszego odcinka. Więc mam od Was jakieś chyba ponad sto pytań, więc nie przedłużając lecimy. Nie wiem, czy uda mi się na wszystkie odpowiedzieć, ale będę się starała. Będę robiła w tym czasie pierniczki. Pierniczki są z takiego mojego bardzo starego przepisu. To są takie przepis na takie mięciutkie pierniczki, nie takie kruche, tylko takie bardziej mięciutkie. E, więc jeśli ktoś oczywiście ma ochotę, to oczywiście podlinkuję ten przepis w opisie tego filmu. Dlatego, no, zaczynamy nasze pichcenie. Czy stosuję jakieś fajne przepisy na przeziębienie? Więc tak, ja przyznam szczerze, no w przypadku mukowiscydozy, bo choruję na mukowiscydozę, no magiczne sposoby na przeziębienie często nie działają, niestety, no bo my mamy po prostu dużo bakterii, które tak naprawdę muszą być leczone często antybiotykami, dlatego moją taką jedną e, formą ochrony na jesień, zimę, jeśli chodzi o odporność, e, to jest mikstura z kurkumy, z miodem i z pieprzem. Tutaj macie na nią przepis. Uwielbiam ją, zawsze mi się sprawdza jako taka forma zapobiegania infekcjom. Jeśli przykładowo jestem jakaś taka lekko chora, od razu sobie to robię, no i wtedy rzeczywiście często po prostu wychodzę z tego cało bez antybiotyku. Natomiast kiedy już tak infekcja mi się rozszaleje mocno, no to antybiotyk to już jest jedyna forma ratunku. Ale na pewno jest dużo takich bardzo fajnych, niekonwencjonalnych sposobów. Oczywiście też suplementacja witaminą C w takich przypadkach będzie równie trafna, albo na przykład też napary z malin. Natomiast pamiętajcie, że odporność budujemy cały rok, nie tylko w okresie jesienno-zimowym, dlatego oczywiście polecam suplementować witaminę D w okresie co najmniej od jesieni do wiosny, natomiast ja zalecam suplementować nieraz cały rok, zwłaszcza jak ktoś nie ma dużej ekspozycji na słońce, oraz oczywiście zdrowa, zbilansowana dieta również nas chroni przed infekcjami. Czy od zawsze chciałam być dietetykiem? I tutaj może ta odpowiedź nie będzie taka, jakby to powiedzieć, idealna, ale nie. To nie jest tak, wcale nie, ja wcale nie wiem, nie miałam od małego takiego czegoś super, będę dietetykiem, będę innych uczyć zdrowych nawyków żywieniowych, absolutnie tak nie było. Ja od małego bardzo, bardzo chciałam być prawnikiem i ja Wam to już kiedyś opowiadałam chyba. Chciałam być bardzo prawnikiem, natomiast no, jak zaczęłam się orientować, jak to wygląda, no to niestety, ale po prostu było to poza moimi możliwościami. A w sumie mam po prostu typ osobowości, który bardzo lubi pomagać innym, bo według takiego Te, testu, tak? sixteen Personalities. Jestem doradcą. E, w ogóle zachęcam Was, żebyście sobie zrobili ten test, bo naprawdę jest mega. E, no i ja po prostu jestem osobą, która musi pracować z ludźmi, która musi nieść pomoc, a w sumie żywienie było taką rzeczą, z którą ja miałam problem. Chciałam sama się dowiedzieć, jak samej sobie pomóc. No i w sumie dzięki temu poszłam na dietetykę i teraz pomagam innym. Ale muszę powiedzieć, że to był naprawdę dobry trop. Jestem bardzo zadowolona z tego, jak to się wszystko potoczyło, bo uważam, że jestem teraz dietetykiem z pasji i robię to wszystko naprawdę z takiego po prostu czystego serducha, ale dietetyka nie była moim pierwszym wyborem. Jakie plany świąteczno-noworoczne? Więc tak, więc em, moje plany świąteczne, no to oczywiście są takie, żeby spędzić święta w gronie rodziny, natomiast w tym roku pierwszy raz spędzę święta, po części oczywiście, w swoim mieszkaniu, co jest dla mnie turbo, turbo, turbo niesamowite. Jestem ogromnie wdzięczna za to, bo tak naprawdę ja zawsze marzyłam o tym, żeby mieć taki swój kąt. Ja wychowałam się em, z rodzicami w domu, w którym nie miałam za bardzo swojego pokoju, nie miałam takiej prywatności i zawsze jednak gdzieś to mi tak doskwierało. Na studiach już potem miałam swój pokój, no ale wiadomo, że na studiach to jest wszystko takie przejściowe. I teraz bardzo, bardzo jestem szczęśliwa z tego, że mam po prostu swój kąt. I w sumie ten odcinek, który teraz nagrywam, jest nagrywany w starym miejscu, w którym jeszcze mieszkam, ale niedługo przeprowadzam się do nowego i bardzo, ale to bardzo mnie to cieszy. Więc takie plany na święta, a jeśli chodzi o nowy rok, no to mieliśmy w planach jechać na Słowację na narty. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, bo na razie stoki na Słowacji są nieczynne, no ale tak czy siak spędzę go w górach. I taki protip Wam powiem, nikomu o tym nie mówię, ale z Wami się w sumie podzielę. Jeśli przykładowo chcecie robić jakieś fajne rzeczy na Sylwestra, to zawsze rezerwujcie jakąś miejscówę mm, od razu drugiego stycznia. Ja tak robię już od chyba czterech lat i za każdym razem udaje mi się znaleźć naprawdę super rzeczy. Teraz przykładowo zarezerwowałam domek w Słowacji, w sensie apartament taki w Słowacji dla sześciu osób i wyobraźcie sobie, że teraz obecna cena za ten apartament to jest około cztery tysiące złotych, a ja zarezerwowałam z wyprzedzeniem i mam za tysiąc pięćset. I zrobiłam już tak raz z domkiem, raz z Sylwestrem w Budapeszcie i w sumie dzięki temu też nie muszę martwić się o moje plany sylwestrowe, bo zawsze jakoś fajnie go spędzę po kosztach. Kolejne pytanie, czy mięso jest aż tak niezdrowe? Słuchajcie, jest bardzo dużo różnych osób, które mówi, że mięso jest zdrowe, mięso jest niezdrowe i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja uważam jedną rzecz, że tak naprawdę wszystko zależy oczywiście od tego, jak my to przygotujemy. Jasne, żyjemy w czasach, w których żywność jest bardziej przetworzona z pewnością niż kiedyś. Natomiast wiadomo też, że Mm, że to wszystko ma wpływ na to, jak my to przygotowujemy, bo jeśli przykładowo zjesz sobie mięso tłustego kotleta smażonego na głębokim oleju, no to, no to nie będzie to zdrowe, tak? Natomiast kiedy przykładowo zrobisz sobie mięso na parze, mięso duszone, no to oczywiście, że będzie to lepszy wybór i moim zdaniem najważniejszą kwestią jest oczywiście to, z czym my to podajemy, natomiast wiadomo też, że no Mięso same w sobie moim zdaniem nie jest aż tak złe, ale dużo gorsze są przetwory mięsa na przykład, tak? Parówki, kabanosy, to rzeczywiście jest już żywność wysoko przetworzona i nie należy jej spożywać zbyt często, natomiast raz na jakiś czas oczywiście nikogo to nie zabije. Ile powinno się jeść kalorii w wieku dwunastu do trzynastu lat? Po pierwsze, nie zalecam liczenia kalorii w tak młodym wieku, bo mimo wszystko może to skończyć się zaburzeniami odżywiania. Natomiast jeśli już chcesz wiedzieć, jakie jest Twoje zapotrzebowanie kaloryczne, no to na mojej stronie martyna szpaczek kropka p l jest bezpłatny kalkulator kalorii, dzięki któremu wyliczysz swoje zapotrzebowanie. Ale tak jak mówiłam, teraz nie jest czas za bardzo na to, żebyś skupiała się na tym, ile jeść kalorii, bo to po prostu nie będzie zdrowe dla Twojej głowy. Muszę myć ręce, bo dotykam jajek. Ile czasu poświęcasz codziennie na drenaże, fizjo i tak dalej? Więc kiedyś było to dużo więcej, teraz nieco mniej, bo mój stan zdrowia po prostu jest em, lepszy. Natomiast gdzieś tak myślę około dwóch godzin i oczywiście tylko dochodzą leki i posiłki, mm, bo jednak też mimo wszystko przy mojej chorobie bardzo ważna jest odpowiednia dieta, więc rano przykładowo muszę oczywiście zjeść posiłek, żeby wziąć leki, wieczorem tak samo, no ale jednak mimo wszystko myślę, że to gdzieś oscyluje w granicach dwóch, trzech godzin. Ale tak naprawdę to jest strasznie ciężko do oszacowania, bo powiem Wam, że w, też tak jakby no w mojej chorobie chodzi o to, żeby uprawiać sport, więc przykładowo wiadomo, że sportu nie wliczam w to, em, w to moje jakby codzienne leczenie, no ale jednak to też ma bardzo duży wpływ na to. Ale tak myślę, że średnio dwie trzy godziny. Czy podczas odchudzania dania z mąką są złe, gorsze? To jest mąka. To będą pierniczki z mąki. Czy to znaczy, że te pierniczki są złe? Absolutnie nie. Bardzo nie lubię klasyfikowania żywności jako dobrą i jako złą żywność. Nie ma czegoś takiego. Takie coś powoduje nieprawidłowe relacje z jedzeniem. Jeśli przykładowo odchudzasz się i chcesz oczywiście dbać o to, żeby Twoja dieta była jak najlepsza jakościowo, to zadbaj na przykład o to, żeby mąka była pełnoziarnista, wtedy ma więcej błonnika. Ale nie ma czegoś takiego, że mąka jest zła i nie można jej jeść w trakcie odchudzania. Absolutnie nie. Można jeść jak najbardziej mąkę, czy to pszenną, czy pełnoziarnistą, jaką tylko wolisz. Na jaki najlepiej iść profil do liceum, żeby być psychologiem, psychodietetykiem? Więc tak naprawdę no, to jest bardzo w sumie takie ciężkie pytanie, bo psycholog a dietetyk to są dwa różne zawody. I jeśli przykładowo chcesz być psychologiem, to wiadomo, że oczywiście lepszym wyborem będzie kierunek humanistyczny, natomiast jeśli chcesz być na przykład dietetykiem, no to biolchem, tak? Ale to nie ma reguły, bo ja na przykład jestem po humanie, a jestem dietetykiem i dostałam się na studia na podstawie matematyki, z której nigdy nie byłam jakimś orłem. Ym, ale wszystko zależy oczywiście, na jaki uniwersytet chcesz iść, jakie są tam wymagania, ale nie ma czegoś takiego, że ym, jak przykładowo wybierzesz jakiś kierunek w liceum, to już nie ma drogi odwrotnej, musisz iść na jakieś tam studia. Nie. Takie coś się nie dzieje. Wszystko oczywiście zależy od tego, na jaki kierunek chcesz pójść, jakie są wymagania na uczelni, na którą chcesz się dostać. Na jakie produkty uważać w niedoczynności tarczycy, jaką dietę polecasz? Oczywiście tutaj przy niedoczynności tarczycy, no to najważniejsze jest, żeby rozróżnić to, czy jest ona wraz z chorobą Hashimoto, czy też nie. Natomiast generalnie jeśli przykładowo bierzesz leki na niedoczynność, to wiadomo, że rano nie możesz spożywać produktów sojowych, ani na przykład kawy, tak? No bo jednak mimo wszystko to utrudnia wchłanianie się um, leku, który stosujesz, na przykład Euthyroxu, tak? Czy Letroxu, zależnie oczywiście co tam bierzesz. Natomiast jeśli chodzi o samą dietę, to oczywiście powinna być to dieta antyzapalna, czyli dieta z naciskiem na jedno- i wielonienasycone kwasy tłuszczowe, czyli na przykład dodaj sobie do diety siemię lniane, orzechy włoskie, tak? Wszelkiego rodzaju na przykład orzechy nerkowca, czy orzechy laskowe. Po prostu orzechy na pewno będą bardzo dobrym wyborem z tego względu, że mają kwasy omega trzy. Dodatkowo właśnie włączałabym suplementację kwasami omega trzy. Natomiast wszystko oczywiście jest bardzo indywidualnie traktowane, ale są takie ogólne zasady. Dieta antyzapalna to jest podstawa w przypadku chorób tarczycy. Czy ćwiczenie praktycznie codziennie po około czterdzieści minut w wieku trzynastu lat to za dużo? No, to trochę dużo, z tego względu, że nasz organizm potrzebuje czasu na regenerację. Regeneracja jest bardzo ważna i nawet w sumie oglądając sobie profile sportowców, oni często mówią, że oczywiście ciężki trening jest warunkiem sukcesu, ale jednak mimo wszystko regeneracja również. W momencie, kiedy Twoje ciało jest przemęczone, to wiadomo też, że efekty będą gorsze, ale sama po prostu będziesz się gorzej ze sobą czuła. Więc regeneracja, bardzo ważna rzecz, odpocznij sobie. Czy dżemy, pasaty, frużeliny można wliczać do dziennego zapotrzebowania na warzywa, warzywo? Powiem tak, ja nie wliczam z tego względu, że no jednak mimo wszystko warzywa i owoce pod wpływem obróbki, no jednak tracą te swoje właściwości, o które w nich chodzi. Mają mniej błonnika, mają mniej witamin, bo jednak mam tutaj obróbkę mechaniczną i często też obróbkę termiczną, dlatego ja uważam, że nie powinno się wliczać. No ale tak naprawdę No, no nie, no w sumie jeśli przykładowo Twoja dieta będzie się opierała na tym, że jeśli będziesz na przykład jadła, nie wiem, owsiankę z dżemem e, i na przykład obie, w obiedzie będzie na przykład tylko jakaś pasata pomidorowa, no to raczej nie można uznać Twoją dietę za zbilansowaną warzywa i owoce. Takie jest moje zdanie. Ale wiadomo, to nie świadczy o tym, że te produkty są złe. Oczywiście je można stosować, natomiast należy też oprócz tego włączyć do diety warzywa i owoce, tak? Jaka jest cena projektu Przemiana? Więc w sumie na YouTubie chyba jeszcze o tym nie mówiłam, ale w styczniu rusza trzecia edycja mojego projektu Przemiana, w ramach którego uczymy się zdrowych nawyków żywieniowych oraz wykształcamy sobie zdrowe relacje z jedzeniem, czego skutkiem ma być zmiana naszej sylwetki. I oczywiście w ramach tego projektu otrzymacie ode mnie wsparcie, będzie dostęp do grupy wsparcia, gdzie inni mają taki sam cel jak Wy. Dodatkowo będzie jeszcze Będą co tydzień odbywały się live'y na różne, na różne tematy. Będą to takie webinary z prezentacją oraz dostaniecie cztery jadłospisy z indywidualnie dobraną kalorycznością do Was. I tak, i projekt Przemiana ruszy dziesiątego stycznia i jego cena do końca grudnia to jest trzysta czterdzieści dziewięć złotych, natomiast po nowym roku będzie to trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc jeśli ktoś jest pewien, że chce dołączyć do projektu Przemiana, no to zachęcam jednak, żeby się zapisać przed nowym rokiem, bo po prostu cena jest niższa. A w ramach projektu można osiągnąć między innymi takie efekty. Dietetyka dla osoby z zaburzeniami odżywiania. Czy to dobry trop? Hm. Moim zdaniem, jeśli ktoś ma wyleczone zaburzenia odżywiania, to jak najbardziej, jeśli przykładowo się tym pasjonuje, to tak. Natomiast kiedy osoba na przykład jest w trakcie recovery, tak, czyli stara się dojść do siebie po tym wszystkim, po zaburzeniach odżywiania, to nie jest to dobry trop, z tego względu, że to może jeszcze bardziej triggerować taką osobę. Jednak na studiach bardzo dużo się mówi wokół kalorii, wokół jednak diety, tak, odpowiedniego zbilansowania tej diety, więc moim zdaniem nie jest to dobry kierunek dla osób, które nie wyleczyły się z zaburzeń odżywiania. Ale jeśli przykładowo taka osoba już się z tym uporała i ma już poukładane mniej więcej, ma dobrą relację z jedzeniem, to jak najbardziej można się nad tym zastanowić. Czy zanik miesiączki podczas odchudzania się jest normalny oraz jak ją przywrócić? Absolutnie nie. Nie jest naturalną sytuacją, kiedy w trakcie odchudzania tracicie miesiączkę. Jest to sytuacja patologiczna z tego względu, że doszło w Waszym organizmie do, no, w sumie trochę wycieńczenia, na skutek czego, na skutek czego, bo to ostatnio ktoś mnie poprawił na TikToku, na skutek czego po prostu organizm wyłączył pewne procesy, tak? Więc nie, to nie jest normalna sytuacja. Powinnaś jak najszybciej udać się do lekarza. I tutaj jeśli chodzi o przywracanie miesiączki, to oczywiście najlepiej sprawdzi się zerokaloryczne, czyli po prostu zaczynasz jeść więcej i dodatkowo wdrażasz do swojej diety trochę więcej tłuszczy, zwłaszcza tych nienasyconych, czyli orzechy, oleje na zimno i powinno być wszystko w porządku. Ale no, na tym etapie powinna się zatrzymać swoje odchudzanie, bo nie jest to dobre dla Twojego ciała w dłuższej perspektywie. No w krótszej w sumie też nie. Jak wytłumaczyć chłopakowi, że boi się niektórych pokarmów, słodyczy i tak dalej? Po pierwsze, kochana, mam nadzieję, że porozmawiałaś o tym już z, z kimś bliskim, na przykład z rodzicami, czy też z jakimś psychologiem, bo tak naprawdę to, że boisz się tego jeść, to znaczy, że no nie masz zbyt dobrych relacji z jedzeniem. Natomiast kiedy przykładowo chcesz to zmienić i oczywiście chcesz wyjść z pewnego rodzaju zaburzeń odżywiania, to powinnaś, powinnaś powiedzieć chłopakowi, jakie myśli Ci towarzyszą i tak naprawdę jak to wpływa na Twoją psychikę. No i on oczywiście powinien być Twoim wsparciem, powinien w tym Ci pomagać i raczej unikać sytuacji takich, w których mogłabyś być eksponowana na to.
W sposób, którego nie chcesz, tak? Żeby po prostu nie wywo- nie wywoływać u Ciebie zbyt negatywnych emocji, bo to tylko będzie pogarszało sprawę. Ale jest to na pewno trudny temat i powinnaś to przegadać najpierw z jakimś terapeutą, z rodzicem, po prostu pójść do specjalisty, który pomoże Ci się uporać z tym i pomoże Ci wykształcić zdrowe relacje z jedzeniem, bo to jest ultra, ultra ważne. Czy będzie parapetówka dla widzów? Hmm. Słuchajcie, jeśli chcecie, żebyśmy sobie zrobili wspólną parapetówkę, na przykład tutaj na live na YouTubie, i oblali moje mieszkanko, to dajcie znać, pomyślę, może coś się uda wykombinować, ale w sumie jest to naprawdę bardzo fajny pomysł. Ja jestem chętna, jeśli Wy też, to dawajcie znać, najwyżej umówimy się na jakieś winko zero i sobie pochillujemy i trochę pogadamy może też. Myślę, że to byłaby fajna opcja, jeśli oczywiście chcecie, dajcie znać w komentarzu. Boisz się pogorszenia mukowiscydozy? Hmm, to jest pytanie, na które nie lubię za bardzo odpowiadać, ale w sumie wybrałam je no, z własnej woli, bo wiem po prostu, że część z Was na pewno ten temat mojej choroby interesuje. Więc tak, czy ja się boję pogorszenia mojej choroby? Oczywiście. Myślę, że tylko głupiec by się nie bał. E, oczywiście, że boję się tego, że nie wiem, stanę się nagle bardziej niepełnosprawna i będzie, będę miała problem wykonać codzienne czynności. Natomiast ten strach będzie mi towarzyszył do końca życia z tego względu, że mukowiscydoza jest chorobą nieuleczalną i ja z tym nic nie mogę zrobić. Jedyne, co mogę zrobić, to oczywiście dbać o siebie, starać się poprawiać ym, komfort mojego życia, tak? Leczyć się oczywiście, no to jest jedyne, co mi zostało. No i mam nadzieję, że jeśli będę sumienna w moim leczeniu i będę spełniać wszystkie rzeczy, które powinnam, to będę żyła długo i szczęśliwie, ale tak naprawdę no tutaj jednak jest dość duży element losowości, na który nie mam wpływu, więc zobaczymy. Brakuje motywacji do zdrowego modelu odżywiania. U mnie głównie chleb i szynka. Jeśli chcesz zmienić swoje nawyki tak na zawsze i brakuje Ci właśnie motywacji w zmianie po prostu sylwetki czy też sposobu odżywiania, to projekt naprawdę jest idealny z tego względu, że jest tam masa osób, które mają dokładnie taki sam cel jak Ty, a mając wspólny cel w grupie są większe szanse na osiągnięcie sukcesów i to nawet pokazuje nauka, badania naukowe również to pokazują. Więc jeśli nie masz motywacji, szybko się wypalasz, masz problemy na przykład z tym, żeby komponować zdrowe, szybkie i dobre posiłki, to naprawdę projekt będzie fajną przygodą, która pokaże Ci właśnie, że zdrowe odżywianie wcale nie musi być trudne, żmudne czy czasochłonne. I na koniec już świąteczne pytanko, jaka jest Twoja ulubiona świąteczna piosenka? Oczywiście All I Want for Christmas. Jest to hicior, każdego roku puszczam to na głośniku i no, to jest piosenka w sumie, która, którą lubi bardzo moja mama i myślę, że też przez to mam do tego taki sentyment. Uwielbiam tę piosenkę, naprawdę jest świetna.
Słuchajcie, ja będę kończyć zaraz pierniczki, będę je formować i już będę je wstawiać do piekarnika, a ja Wam chciałam bardzo, ale to bardzo podziękować za to, że jest nas tutaj już prawie dwadzieścia tysięcy. Jest to dla mnie naprawdę niesamowite, że mogę dzielić się z Wami tym wszystkim, mogę Was uczyć tych zdrowych nawyków. Jestem bardzo wdzięczna za to, co tutaj mam, za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmy i Wam się podobają. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Chciałam Wam już oczywiście życzyć tak wstępnie wesołych świąt. Oczywiście święta są dopiero za tydzień, ale no mam nadzieję, że po prostu spędzicie ten czas miło, w gronie najbliższych. Mam nadzieję, że te święta będą dla Was wyjątkowe, a ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zachęcam Was do zerknięcia na mój Instagram. Jeśli chcecie się zapisać do projektu Przemiana, to oczywiście link stawiam Wam w opisie pod tym filmem. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się za tydzień w czwartek. Cześć!
And Christmas is my favorite time. And Christmas is my favorite time of year. And Christmas is my favorite time.